Cześć, a w dzisiejszym odcinku taka nagrzewnica olejowa Master. Pożyczyłem takie cudeńko, bo działam trochę na poddaszu, a już już chłodno. Podziałało to piętnaście minut i się wyłączyło. Także ten, jak to zwykle z pożyczonymi rzeczami bywa. Urządzenie wygląda już trochę na takie po przejściach, tu są jakieś nieoryginalne rzeczy. Tu jest też dorobiony jakiś, o, pstryczek, po którego włączeniu robi się tak. Czyli tak jakby próbowało się coś uruchomić. I to tyle. Jest też główny wyłącznik prądu. To się wyłączyło w czasie pracy, więc pierwsze co sprawdzę to czy tu jest jakiś filtr paliwa, pewnie powinien być i czy to paliwo w ogóle tam dochodzi, gdzie ma dochodzić. Chociaż nigdy czegoś takiego nie rozbierają, więc zapraszam do lektury, może uda się to uruchomić. No tak. No i rozebrałem to ustrojstwo. To chodzi z bardzo dużym wyczuwalnym oporem, ale tu na końcu jest jakaś chyba ala pompa, więc pewnie tak ma to być. Swoją drogą te łopatki obcierały o ten przewód. No cóż, tu pod spodem jest źle, jeżeli chodzi o poziom czystości tego. A tu podobnie. Taki makaron z kabli, wszystko wygląda dość podejrzanie. Generalnie rzecz biorąc, już nie jeden fachowiec tu był, albo i nie fachowiec, tak bardziej to wygląda, więc cóż, uruchomienie tego może być jednak wyzwaniem, mimo że urządzenie dość proste. Tutaj jakiś wentylator nadmuchowy, świeca, która pewnie to odpala, no nawet na pewno przelew, zasilanie jeszcze nie widzę, bo to zasilanie idzie jakby do tej pompy, ale jeszcze nie widzę, skąd jest zasilana ta pompa. Tu jakby jedynym przewodem, który wchodzi do zbiornika, jest ten tu, który raczej jest przelewem. No ale cóż, wyciągnę to zaraz i na pewno sprawdzę, obadam. Poza tym rozepnę któryś z tych wężyków, zobaczę, czy tu w ogóle jest paliwo. I trzeba będzie się ubabrać w tym niezbyt dobrze pachnącym czerwonym płynie. No te. Sprawdziłem to i owo i okazuje się, że w tych wężykach nie ma paliwa. To, co brałem wcześniej za przelew, to jest tak naprawdę zasilanie. A tutaj, po zdjęciu tych pokrywek, taki ala filterek powietrza i aluminiowa przekładka, okazuje się nam coś, co wygląda na taką ala pompę podciśnienia. E, trochę jakby to wszystko jest zatarte, zaraz to obejrzę. Natomiast rzecz jest jaka? To tu robi podciśnienie tym wężykiem do tego ustrojstwa, a przez ten wąż, który brałem za przelew, najprawdopodobniej to paliwo jest zasysane, bo to jest jedyne połączenie tego dolnego zbiornika z elementem, który wytwarza płomień. Tym samym być może to jest źródło problemu. Jednocześnie po zdjęciu tej pokrywki, to jest taka aluminiowe coś, to się zaczęło kręcić dużo swobodniej, czyli wnioskuję, że jakiś tu jest kłopot. Wyczyszczę to, złożę i być może ten dźwięk, który słyszałem na początku, to jest dźwięk mm, Próby uruchomienia tego silnika, kiedy się to nie udaje, to wyskakuje tutaj coś ala jakiś bezpiecznik. Tak sobie to tłumaczę, nie znając w ogóle budowy tego urządzenia tak naprawdę. Wyjmuję to kółeczko, warunki są tutaj skomplikowane, jak widzicie, bo jest trochę brudu, nie jest to dobre miejsce na naprawę takiej maszyny, no ale no, czasem sytuacja zmusza. Wyciągam to i zobaczymy, czy mam rację, czy to coś pomoże. W tej chwili jest tak, że to paliwo się tu nie pojawia, bo nie ma tego podciśnienia, nie wytwarza się, więc po prostu nie zaciąga paliwa z baku, no i taki jest tego wszystkiego efekt. No tutaj się coś wydarzyło i to grubo, bo to jest całe w takim pyle. Tak na pewno nie powinno to wyglądać. Obawiam się, że może być ciężko to uruchomić. Jest po prostu pozacierane, pewnie wszystko powinno być nowe. Ale dobra, wyczyszczę to, mam trochę jakiejś benzyny w sprayu czy innego ustrojstwa. Usunę tego pyłu ile mogę. I teraz to się jakoś kręci. A wiecie co? Spróbuję to w takiej formie uruchomić. Nic się wielkiego nie wydarzy, jeśli to odpalę. Eee, jeśli silnik będzie się kręcił, to znaczy, że to tu jest pies tak zwany pogrzebany. Dobra. Na żywo, do prądu i uwaga, co się dzieje. No i cała przyczyna znaleziona. Zatarty element, który zaciąga paliwo. Pewnie to teraz też jest zapowietrzone, ale domyślam się, że jak to się uda uruchomić, to to paliwo się zaciągnie automatycznie po pierwszej czy drugiej próbie odpalenia. No dobra. Jednak kuźwa, jak człowiek chce, to drogą dedukcji dojdzie ładu. Dobra, nie, ale nie ma się co tutaj <laughs> przedwcześnie cieszyć, bo może być tak, że jak to złożę, to nadal nie będzie chciało działać. Sprawdzamy. Czyszczę ustrojstwo, składam i odpalamy. No dobra. Efekt jest taki, że po, po prostu po wytarciu tego szmatką, tak? Już te bloczki chodzą luźno. Czyli domyślam się, że to tu właśnie jest ten kłopot. Jeszcze teraz wytrę tą płytę, która tutaj dolega. To oczywiście wszystko jest takie, no umówmy się, no, no zużyte w jakimś tam stopniu, no bo jakie ma być, tak? W końcu jest używane. I to jeszcze w warunkach budowlanych ten filterek tutaj zaciąga mnóstwo brudu, więc siłą rzeczy nie pomaga ta sytuacja. Czyszczę to tak jak się da. Nie mam tutaj nic specjalistycznego do mycia, jak się okazuje. Więc po prostu zwykła szmatka i przedmuchanie musi wystarczyć. I zobaczymy.
Jaki będzie efekt. Generalnie co do samej maszyny, jak to już działało, to powiem tak. Super wydajność, jeżeli chodzi o takie szybkie nagrzewanie pomieszczeń. No wadą niestety jest to, że razem z tym ciepłym powietrzem idzie do wnętrza pomieszczenia, e, idą spaliny, tak? Może nie czuć tego aż tak bardzo, jak na przykład w przypadku nagrzewnicy gazowej. Ta w dodatku ma taką zaletę względem gazowej, że nie powoduje zwiększenia wilgoci w pomieszczeniu. Także jak w warunkach takich chłodnych dni coś ma wyschnąć na budowie, to super, ale raczej urządzenie typu włączyć i wyjść z pomieszczenia, aniżeli być tam i coś robić. Tak, dobra. Przetarte, tak jak się da. <laughs> Przedmuchane sprężarką ręczną. To będzie, to by, to, to by było jakoś tak, nie? Czyszczenie filterka. <laughs> Kuźwa. Ciężka sprawa, jak nie ma warunków. No dobra. Wkładamy go tu z powrotem. Tak to se sobie działa i filtruje. Różnica po tym wszystkim jest taka, że to się kręci. Kręci się swobodnie, więc jest duża szansa, że to będzie działało. Na razie tego nie zamykam. No co? Sunę to wiaderko, albo po prostu to przekieruję w drugą stronę. Włączamy. A wy patrzcie, co tu się będzie działo. Coś widać? No widać. Dobra. Cyk do prądu. No, różnica jest taka, że się kręci, a się nie kręciło. Domyślam się, że musi zassać tego paliwa, więc wciskam ten reset. No jak widać działa. Sam w sumie nie wiem, po którejś tam próbie po prostu odpaliła. Chyba była zapowietrzona. Dobra, wyłączam to teraz. Okej. Ła. O panie, coś tu się pali. To może to włączę jednak. Niech się wypali, bo tam pewnie napompowało tego paliwa od cholery. Okazuje się, że to nie jest pompa podciśnienia, a pompa ciśnieniowa to pcha powietrze tym wężykiem w tamtą stronę. W jakiś tam sposób wtedy zaciąga paliwo i, i działa. E, rozebrałem to jeszcze raz, to tu z tyłu i jak na razie nie ma jakichś większych opiłków i tak dalej, więc e, tego szlamu, więc jest szansa, że to podziała chwilę.
No teraz jo, dobra, wyłączam. I co? Już się nie pali. Chyba. Nie wiem. Składam to dziadostwo, koniec teorii. Okazuje się, że maszyna działa. I mam nadzieję, że się to komuś kiedyś przyda, bo ja na przykład nie mogłem znaleźć żadnego tutorialu, nic takiego na temat takiej nagrzewnicy, a w ogóle jak już po nazwie wpisuję w internet nagrzewnica marki Master, to, to wyskakują nagrzewnice do Renault Master oczywiście. Jak żeby mogło być inaczej. Dobra. No, próba ostateczna. Działa. Dam temu parę minut, niech pochodzi i zobaczymy, co się będzie działo. No dobra, tyle w tym odcinku. Udało się ustrojstwo uruchomić. Do następnego. Pozdrawiam.